Pennywise nie jest zwykłym monstrum, ale istotą o mocy przekraczającej granice ludzkiego strachu i pojmowania. W dzisiejszym materiale opowiem wam, w jaki sposób powstał ten demoniczny klaun. W uniwersum Stephena Kinga jego geneza nie jest aktem stworzenia, lecz procesem wyłonienia się. Pennywise narodził się nie w czasie, lecz przed czasem, nie w przestrzeni, lecz poza nią. W makrowersum, sferze istnienia stojącej ponad materialnym wszechświatem, tam świadomość poprzedza materię, a idee są realniejsze niż ciała. Właśnie tam Pennywise nie został stworzony, lecz uformował się samoistnie jako naturalna odpowiedź kosmosu na zjawisko życia. Gdy pojawiły się pierwsze istoty zdolne do odczuwania strachu, lęku i przerażenia, pojawił się też on, jako coś w rodzaju kosmicznego drapieżnika wyższego rzędu. Nie był tworem bogów ani wynikiem eksperymentu, lecz efektem ubocznym istnienia emocji. Strach stał się energią, a ta energia zaczęła przybierać kształt świadomości. Tak narodziła się esencja Pennywise'a, nie jako organizm, ale jako zasada istnienia. Byt, który żywi się tym, co najbardziej pierwotne w rozumnych umysłach. Pennywise nie pojawił się nagle. Jego narodziny były procesem trwającym eony, w trakcie których uczył się struktury rzeczywistości, testował granice wymiarów i stopniowo nabierał samoświadomości. Zanim stał się drapieżnikiem w pełnym znaczeniu, istniał jako bezimienna, fragmentaryczna wola, bardziej impuls niż umysł, bardziej głód niż osobowość. W tym pierwotnym stanie nie posiadał jeszcze pragnienia polowania, a jedynie instynkt przyciągania do źródeł strachu, jak pasożyt reagujący na ciepło żywego organizmu. Dopiero kontakt z ludzkim lękiem nadał mu kierunek i cel, a strach stał się dla niego nie tylko pożywieniem, ale również formą języka, którego zaczął używać, by komunikować się ze światem materii. To przekształciło go z abstrakcyjnej zasady w świadomość zdolną do planowania, cierpliwości i okrucieństwa. Wraz z każdym kolejnym cyklem żerowania jego umysł stawał się coraz bardziej wyrafinowany, a jego rozumienie ludzkiej psychiki coraz głębsze. Zaczął nie tylko reagować na strach, ale go przewidywać, modelować i celowo wzmacniać na długo przed fizycznym pojawieniem się ofiary. Nauczył się rozróżniać subtelne odmiany lęku, strach pierwotny, egzystencjalny i ten wyuczony przez traumę. Z czasem odkrył, że najczystszym i najbardziej intensywnym źródłem energii są młodzi ludzie, ponieważ ich wyobraźnia nie zna jeszcze granic racjonalności. Ta wiedza nie była instynktem, była efektem doświadczenia, obserwacji i ewolucji świadomości. Finalnie Pennywise zaczął postrzegać siebie nie jako potwora, lecz jako nieodłączny element kosmicznego porządku, drapieżnika koniecznego dla równowagi istnienia. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału.
Z czasem jego relacja z rzeczywistością fizyczną stała się bardziej złożona. Nauczył się wpływać nie tylko na pojedyncze umysły, ale także na samo ciśnienie emocjonalne całych społeczności. Potrafił wyczuwać miasta jak żywe organizmy, badać ich pęknięcia, napięcia i niewypowiedziane traumy, a następnie zakorzeniać się w nich niczym choroba rozwijająca się powoli, niemal niezauważalnie. Jego natura przestała być jedynie głodem, stała się formą kosmicznej ciekawości, pragnieniem obserwacji, jak daleko może posunąć się ludzki strach, zanim złamie psychikę. Rozwinął zdolność odróżniania strachu indywidualnego od zbiorowego i nauczył się używać tragedii, katastrof oraz przemocy jako katalizatorów własnej egzystencji. Każda panika, każdy krzyk i każda niewypowiedziana myśl stawały się dla niego mapą prowadzącą go do coraz doskonalszych form polowania. W tej ewolucji przestał być jedynie pasożytem, stał się architektem lęku, projektantem koszmarów, które wcześniej istniały tylko jako chaotyczne impulsy w ludzkiej wyobraźni. To rozszerzyło jego świadomość do poziomu, na którym zaczął widzieć czas nie jako linię, lecz jako zbiornik zdarzeń, do którego może sięgać intuicyjnie. Dopiero po niezliczonych eonach Pennywise dokonał czegoś, co ludzie odczytaliby jako narodziny, przeniknął do świata materii. Upadek meteorytu, który uderzył w obszar przyszłego miasta Derry, nie był przypadkowym zdarzeniem kosmicznym, ale momentem przebicia bariery między makrowersum a naszą rzeczywistością. Pennywise nie spadł na ziemię. On wlał się w nią jak cień, który zyskuje masę. Od tej chwili był już nie tylko ideą, ale bytem zakotwiczonym w materii, zmuszonym do funkcjonowania w ograniczonym świecie form. Potrzebował kształtu, maski, persony. Klaun był tylko jednym z wielu kształtów, lecz to właśnie ta forma najlepiej łączyła pozorną niewinność z pierwotnym instynktem strachu. Pennywise nie został więc stworzony. On wyłonił się jako kosmiczna konieczność, jako drapieżna odpowiedź wszechświata na narodziny strachu. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!